Czy istnieje szansa, żebym wbił jeszcze wyższe miejsce w rankingu globalnym? Jesteśmy w tym momencie w top 700 całego świata, ale znamy Polaków wyżej i spoko byłoby tutaj dołączyć. No ale właśnie, jak to zrobić? Czy wystarczy grać w gry, wziąć sobie kilka emotek, wiecie, wymaksowana pięść, wymaksowany rzut blokiem i to wszystko wystarczy? Zdecydowanie to za mało. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym i zobaczymy sobie także właśnie co trzeba umieć, aby piąć się wyżej, jeżeli chodzi o topkę świata, albo co zrobić, aby wbić pierwszego czempiona w swoim życiu. Dlatego nie wyłączaj tego filmu, oglądaj go w całości. I nie zapominaj, jeżeli kupujesz nowe oferty, na przykład na Skibidi Toilet skiny, to wchodź już teraz na koniec sklepu i raz na 7 dni wpisuj kod ABRA, szefie. Warto się pospieszyć, bo to zniknie, a używając kodu ABRA wspierasz mnie. I wielkie pozdro, byczku. Ja nie będę ukrywał, naprawdę chciałbym umieć tak grać. Typo wytłumaczył jednego ziomala, a następnie czekał. Czekał jak myśliwy na drugiego i powiedział papa. W taki sposób to aż ciężko nie mieć czempiona. Najpierw wiadomo, musimy poświęcić bardzo wiele czasu, aby umieć takie rzeczy, ale jest to wykonalne i kozackie jest to, że możemy właśnie podglądać tak dobrych graczy, takie sigmy i patrzeć, co oni robią, a czego właśnie nie robią, aby wygrać bądź przegrać. I tutaj no popatrzę na przykład na to, niesamowite. Oczywiście pewnie sam bym tego nie powtórzył, ale po kilkukrotnym obejrzeniu właśnie takiego filmu nagle samemu automatycznie, instynktownie zaczniesz reagować w taki sposób, a nie inny. Już o tym wspominałem, ale jak sam naoglądałem się tego typu filmików, takich właśnie wideo, to serio łapię się na tym, że w jakichś stresowych sytuacjach totalnie, totalnie instynktownie nagle robię rzeczy, o których bym nie pomyślał i może nie do końca wyglądają one aż tak spektakularnie, ale nawet wy przyznajcie w komentarzach, że ej, Abra, nieźle zrobiłeś. Więc moim osobistym zdaniem warto to oglądać, warto to śledzić i nie tylko tak właśnie głupio oglądać, tylko fajnie jest przekminić, co oni zrobili, a czego nie. Popatrzcie, na przykład tutaj, wiadomo, to nie jest takie proste, aby użyć sobie pięści, przeskoczyć sobie z jednych kolców na drugie, potem nie wiem, naprawdę nie wiem, jak on to zrobił. No ale robi to wrażenie i nie mówię, że od razu się tego nauczyłem po tylko obejrzeniu, ale nie zmienia to faktu, że naprawdę, serio, być może za na przykład jakiś miesiąc już mi to wyjdzie, serio, potem to powtórzę drugi raz, trzeci raz, no właśnie. I nagle będę super sigmą. Nie no, wiadomo, ja teraz troszeczkę tutaj bekę mam, ale nie można powiedzieć. Naprawdę, od kiedy, słuchajcie, oglądamy sobie te filmiki, od kiedy już tak regularnie lecimy z tymi czempionami, wiecie, no staram się mieć czempiona, miałem już czempiona, jestem 690 w rankingu świata, więc to całkiem nie najgorszy wynik, ja sam nie do końca wiem, czemu w ogóle jestem w tym rankingu, spoko, też uważam, że nie zasługuję. Ale gramy sobie pojedynki, na przykład z playerem UJ5CT, najlepszym polskim graczem i potem nagle dochodzi do sytuacji, gdzie, no właśnie, robię fajne rzeczy. Umiem kogoś fajnie punchnąć, umiem fajnie uniknąć jakiejś sytuacji, a wcale nie próbowałem na siłę się tego uczyć. Dowiedzieliśmy się z takich filmików, że są niektóre zdolności, z których, no właśnie, warto korzystać. Serio, i już nawet nie mówię tutaj o tym slapie, bo to każdy czempion w sumie ma. Ale zauważyliśmy, że naprawdę slide może zrobić mega robotę, co nie? Slide, czyli jedna z najbardziej OG zdolności, jakie tylko istnieją w Stumble Guys. Serio, punch, slide, przytulenie, to są pierwsze trzy zdolności. Następnie przecież był banan. I okej, z takim punchem wiadomo, to nie jest takie mega S, żeby idealnie wyczuć moment. Gość tutaj, no przecież wyleciał na orbitę, ale serio idzie sprawdzić, jakich zdolności kiedy używać. Myślę, że to kopnięcie, ten bucik, ten slajd to jest naprawdę fajny przykład, bo ja zawsze go miałem, co nie? Zawsze, no przecież ja go jeszcze kupowałem, słuchajcie, w Stumble Passie, to było pewnie ze 3 lata temu albo i dawniej. I od kiedy zdolności da się wymaksować, to on tak leżał, leżał, on ma jakiś tam szósty level, dalej se leżał, ja go nigdy nie używałem. I zauważcie, że to było z 2 tygodnie temu, może 3 tygodnie temu, gdzie naoglądaliśmy się tego. Też w ogóle popisałem trochę z naprawdę dobrymi graczami i oni podpowiadali, że w sumie ten slajd może się przydać. Naprawdę to jest spoko. Kiedy ja na przykład używam kostki, to fajnym uzupełnieniem do tej kostki właśnie może być przykładowo taki slajd i że warto go wymaksować, a przynajmniej warto spróbować. I nagle jak to zrobiłem, to serio na niektórych mapach, takich jak Acid Pool, łatwo zdobywaliśmy RP. Serio, naprawdę łatwo to było, no po prostu wbić czempiona. Bo okej, trafiły się fajne mapki pod tego slajda, akurat na tym trybie rankingowym, na tym sezonie, ale nie można powiedzieć. Zauważcie, że to nie był tylko pusty odcinek, jeżeli go oglądaliście, jak właśnie wymaksowywałem tamto kopnięcie. I to właśnie nie było tak, że ja to sobie wymaksowałem i tak naprawdę zapomniałem o jego istnieniu, tylko ja do dziś potrafię go używać w różnych odcinkach, na różnych trybach. Czasem rankingówkę sobie zagramy, czasem zagramy sobie normalną gierkę. Nawet, słuchajcie, zdarza nam się przecież na jakichś pojedynkach odpalamy jakieś teamówki, nie teamówki, wiecie, z najlepszymi graczami jakieś pojedynki, typu, nie wiem, 1 versus 1 sobie odpalam. Okej, to co robi ten koleś jest naprawdę zwariowane akurat, więc jakby spoko, nie wiem co tu się dzieje, ale wygląda to naprawdę zjawiskowo. Patrzcie, jak oni daleko są, nie! Ale chciałem tylko powiedzieć, że naprawdę, serio, ja slajda chyba wziąłem. Tak pierwszy raz pod uwagę, jak się naoglądałem tych filmików. No, wiadomo, tak mi się wydaje, bo serio, wiecie, jakby efekt kropelek, jak masz wymaksowanego bucika, to on robi coś takiego, że twój przeciwnik po trafieniu ma te kropelki i nie może podskoczyć. Ja sam przecież się łapałem na tym, że miałem totalny przypał przez moich przeciwników właśnie, co nie? I no oglądaliśmy się tego, ja sobie to wymaksowałem. Nagle na trybie rankingowym była, wiecie, ta mapka Acid Pool, basen z kwasem. Na Rush Hour to też oddawało i nagle ty, RP samo wpada. No, naprawdę. Więc serio, moim zdaniem warto sobie to oglądać. Ja nie wiem, cały czas o tym gadam, że to warto oglądać, ale wiele osób mi mówi, że no dobra, no fajne, fajne filmiki i tyle, ale Ale serio, one potrafią nauczyć. Ja w to wierzę. A jeżeli, słuchajcie, nawet to nie działa, ale ja w to wierzę. I nagle mam czempiona. No to chyba działa. O, to jest fajny filmik. Popatrzcie, mamy dwóch drewniaków. Oni się tutaj klepią. Jeden próbował zaatakować drugiego, ale nie wyszło. Znaczy, no dobra, trafił go, ale nie wyszło coś takiego, no bo ziomek się nie spalił. Ale tutaj kolejny bardzo dobry przykład rzutu chlebem. Czy tam rzutu blokiem, rozumiecie? Patrzcie, on czego nie ogarnął właśnie pięścią, to teraz walnął tym chlebem i nagle przez totalnie idealnie pół mapy, bo to tutaj widać, że to jest pół mapy, no to typosy nagle wleciał w lasery. Ja tak samo wcześniej nie lubiłem rzucanych zdolności i rzut chlebem, ja na to mówię rzut chlebem, no bo wiecie, mam tego skina, ale chodzi o rzut blokiem, bo to się nazywa block throw, no nie? To właśnie sobie zacząłem tego używać przez playera. Tak, player UJ5CTI, zauważyłem, że strasznie mnie tym ora i ja wiem, nie tylko on tego używa, ale akurat to jest dobry przykład, bo po prostu z nim grałem pojedynek 1 versus 1 i on praktycznie mnie totalnie orał tylko i wyłącznie tym. Nawet nie musiał mnie punchować. I jak sobie wymaksowałem rzut blokiem, to zauważcie, ja też stosunkowo często z niego korzystam, na przykład na mapie Rush Hour, gdzie wiem, że to ma sens. No tak, ale jednak wbicie czempiona i bycie w topce to nie tylko atakowanie, ale fajnie też byłoby bronić się, umieć się ochronić przed przypałem. I tutaj fajnie to widać. Cofnijmy sobie ten filmik jeszcze raz. Popatrzcie, jest tutaj kilku spocuchów i na przykład nasz główny bohater został trafiony, ale czekał tak długo, aż wiedział, że będzie w stanie to oddać. I tutaj fajne jest to, ja o tym zresztą też wspominałem wielokrotnie, co nie? Kiedy gra się na przykład z playerem UJ5CTI, że on nie atakuje tak totalnie, wiecie, jak spocuch. Typu, że każda sekunda, kiedy mogę użyć pięści, to jest sekunda na atak. Nie, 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 on tak nie robi. On bardzo często ma przygotowaną po prostu zdolność, wiecie, gotową do aktywacji, ale jej nie używa. On właśnie czeka na ten odpowiedni moment. No dobra, jakby dostał coś takiego jak tutaj, to trochę przypałowo, bo to był niezły bug. Ale, co on zrobi? No dobra, i to był dobry przykład. Bo ja prawdopodobnie na miejscu tego kolesia użyłbym jakiegoś puncha. W zasadzie w tej sytuacji już można było punchować tego platyniarza, ale przynajmniej tu można było ze szpatuły go walnąć i liczyć na to, że a może się uda. I okej, pewnie bardzo wiele osób by tak zrobiło, co teraz powiedziałem. Ale po tym wideo widać, że serio chyba najlepszym rozwiązaniem było właśnie poczekać i mieć tą opcję pod tytułem raz, skok, dwa, jakby trzeba było, to on mógłby i piłką właśnie sobie troszeczkę przyspieszyć i to na pewno byłoby po prostu lepsze niż atakowanie przeciwnika. Oczywiście była szansa, że jego przeciwnik go walnie, no i tyle. Ale koniec końców jednak stało się tak, a nie inaczej i to gość miał rację. Ten skok był lepszym rozwiązaniem. I tym się charakteryzują często najlepsi gracze, właśnie tacy jak player, właśnie tacy jak często z nimi gramy. I ja próbuję, wiecie, totalnie w stresie ich atakować, a oni sobie czekają, oni czekają, znajdują idealny moment i często po prostu, wiecie, nawet wygrywają niekoniecznie mnie panczując, ale właśnie dojeżdża mnie coś takiego, jak widzieliście wcześniej, że tam były te kolce, że były rozbite bloki i tak dalej, i tak dalej. I to, aby trzymać te nerwy na wodzy, mam wrażenie, że jest totalnym kluczem Do wbicia rangi albo właśnie nie wbicia rangi. Bo wcześniej, jak jeszcze nie miałem czempiona, to mieliśmy Mastera 3 i oczywiście to było totalnie do zrobienia, aby wbić sobie... O wow, aby wbić sobie tego czempiona, chciałem powiedzieć. Zabrakło nam trochę czasu, ale to było do zrobienia, naprawdę. Natomiast strasznie wiele trudu musieliśmy przejść, aby sobie dobić przede wszystkim do tego mastera i aby być blisko czempiona. A kiedy wbiliśmy czempiona już tak oficjalnie, wiecie, w tym sezonie, co był chwilę temu, to kurczę, nie chcę mówić, że było bajecznie prosto, że to była najprostsza rzecz, jaką zrobiłem w życiu, ale naprawdę było lepiej, łatwiej, szybciej. Później się za to zabrałem, a szybciej wbiłem tego czempiona, bez jakiegoś wielkiego stresu, bez jakiegoś wielkiego płaczu. Po prostu robiliśmy rzeczy, które wiedzieliśmy, że działają, warto się ich trzymać. Właśnie na przykład warto zadbać o swoje życie, a nie tylko o to, żeby panczować przeciwnika. I tego chyba trochę nas nauczył właśnie player UJ5CTI. Kiedy grałem z nim pojedynki, czy tego nauczyły nas te filmiki. Bo był nawet, słuchajcie, taki odcinek, że ja gram sobie przez jakąś godzinę, co nie? Czy tam, że gram sobie 10 gierek i sprawdzam po prostu średnią, który będę w tych właśnie gierkach. I tam zawsze byłem dość stosunkowo wysoko, chociażby z tego powodu, że najpierw próbowałem zadbać o siebie, a dopiero jak zostawało kilku graczy i zauważcie, do dziś to robię, ej, to bardzo łatwo zauważyć. Jeżeli oglądacie moje filmiki na bieżąco, to widzicie, że ja często nie atakuję od samego początku, tylko tu sobie wezmę tarczę, tu sobie wezmę niewidkę, czasem sobie w kogoś rzucę jakimś blokiem czy coś, ale chwilę muszę przetrwać, a potem dopiero się klepiemy i to jest mega dobre. Popatrzcie na to. Topo Love Capi. Mamy 3 kapibary. I co zrobił? Wow, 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 wow. To chcę zobaczyć jeszcze raz. To jest... Ej, niezłe, ale z jaką prędkością? Daj mi to jeszcze raz. Daj mi to zobaczyć jeszcze raz. Bo tutaj ten ziomek fajnie spanczował drugiego. Ale no samemu to tak dostał, że aż wstyd. Niezłe, naprawdę to było, słuchajcie, mocno satysfakcjonujące, co? Serio, tutaj, to też było tłuściutkie. Ja cię kręcę. Czasem te filmiki naprawdę dają tyle satysfakcji, że ty oglądasz i masz takie... Na przykład to. Typo nie mógł się niczego spodziewać. Zresztą popatrzcie, bo tu fajnie widać jego kamerę. On nawet nie wiedział, że coś do niego leci tutaj. Ja cię kręcę, no masakra. Nie zdążyłby po prostu nigdy na coś takiego zareagować. Jedyne, na co można było liczyć, to albo, że ziomek nie trafi, albo, że będzie jakiś lag, bug. Chłopaki tu się fajnie bawią. Okej. Okej. Dobra. No to chyba, to jest absolutnie wyższy poziom skilla. Z kolei tutaj mamy jakiegoś gościa, który wygląda, jakby też ogarniał grę. I poczekajcie, bo czy to będzie filmik z cyklu... Co on chce tutaj odwalić? Albo co on chce nam pokazać, bądź nie chce nam pokazać, bo ja nie wiem, słuchajcie, że on jest jakimś totalnym bambiniarzem? Czy nie?
Ojej, został trochę sprankowany, co? Uuu, mamy stoper! Dobra, to może być fajny pojedynek. O nie. Ej, dobra, każdy z was miał choć raz taką sytuację. Ja to doskonale wiem, że wcale nie raz, prawda? Przecież ja miałem taką sytuację z 2-3 dni temu. I to jest bardzo zdradzieckie, bo nawet jak już wydaje ci się, że umiesz przeskoczyć nad kolcami, no to... No właśnie, co zrobił tu źle koleś? W zasadzie ciężko powiedzieć, no nie? To są po prostu kolce i im zaufać po prostu ciężko, bo one robią tego typu dziwne jazdy. Uuu, The Other Side! Rzadko mamy filmiki z The Other Side. Ziomek ma 5 serc. I co tu może pójść nie tak? Ej, serio, tu jestem bardzo ciekaw, co może pójść nie tak. Ziomek się wybija. Aha, nie wiem, co tam poszło nie tak, ale tu mamy endlessowego block dasha, tego nieskończonego. Chłopy se tutaj grają, nikt se nie odpadł, więc są jakieś ziomki. Z tarczą ładnie se poleciał, spoko. Okej, no dobra. Nie rozumiem. Chyba że tamten filmik miał nam pokazać, że dobrze używać tarczy na kolcach. I wiecie co? W sumie to dobrze, że to pokazał, bo być może ogląda to chociaż jeden gracz, ten filmik teraz ogląda, no nie? Który w zasadzie to nie wiedział, że warto korzystać. No serio, z tej tarczy, bo ja przez bardzo długi czas nawet o tym nie wiedziałem. Zawsze przeskakiwaliśmy tak na hama i trochę się udawało, trochę nie. A naprawdę z tą tarczą jest się takim safe, taka safe opcja jest z tą tarczą, dlatego też, nie wiem, czy pamiętacie, ale włamałem się na konto mojej dziewczyny Julii. I tam między innymi kupiłem jej tarczę, trochę ją ulepszyłem i ona teraz jak ma tarczę, to łatwiej jest wbijać rangę. Chociaż to też nie do końca dlatego, że używa tego na kolcach, tylko po prostu tarcza ratuje cię przed graczami, to jest oczywiste, ale rozumiecie, co mam tutaj na myśli. Tu z kolei chłop, no ładnie się podbija. Ej, naprawdę ładnie sobie tutaj radzi. A tu, legendary blokodaszo. Satysfakcjonujące, chcę to zobaczyć jeszcze raz, bo tak, on już jest, patrzcie, dawno za mapą. Dawno wyleciał za mapą. No patrzcie, ej, on jest 2 bloki za mapą. Teraz czeka idealnie. Ja bym pewnie tu próbował użyć skoku, a on to robi bez skoku. I wcale nie zabrakło mu, jakby wiecie, mega, mega, mega dużo, żeby spaść. On to zrobił z totalnie lightową sytuacją. On miał bardzo duży zapas, więc serio, jak na to, że nie miał skoku, to wow. O! O! To jest fajne. To przecież mega często mnie dotykało. Bardzo często mi się to zdarzało, co nie? Chłopaki tutaj akurat mają Stumble Caps odpalone, więc wiadomo, że będą się respić non-stop, ale serio, bardzo często mnie spotykały właśnie tego typu sytuacje. I widzicie, my potrzebujemy w Stumble Guys móc odpalić Block Dasha w jedną osobę. No, powiedzmy sobie szczerze, o ile wyższy byłby poziom rozgrywki, jakbym ja mógł sobie odpalić Block Dasha samemu, jakbyś ty mógł sobie odpalić Block Dasha samemu. Właśnie po to, żeby sobie skillować. No własne skille, co nie? Żeby się poduczyć niektórych elementów. O, i mogę coś zaspoilerować? Że ogólnie twórcy Stumble Guys trochę kminią nad tym, czy by nie zrobić właśnie gierek eliminacyjnych solo. To już nie chodzi tylko o Block Dasha, tu chodzi, wiecie, o Rush Hour, o Laser Tracer i oczywiście to jest ciężkie do podjęcia, jeżeli chodzi o taką decyzję. Czy to jest dobra droga, czy to jest zła droga? No bo ja rozumiem, wy pewnie byście powiedzieli, że tak, to jest genialne, ja pewnie też bym tak powiedział.
No ale może to się wiąże z jakimiś problemami, o których my po prostu jeszcze nie wiemy. No, wiem tylko tyle. Twórcy Stumble Guys kminią nad tym. Ale czy to zrobią? Nie mogę wam potwierdzić, no nie? Wiecie, kiedyś przecież były tylko gry standardowe, pamiętacie? Nie dało się wybrać na przykład Bombardmenta i ile czasu trzeba było ich prosić. No ale w końcu się udało. W końcu jednak mamy gry niestandardowe i nawet pewnie wielu z was nie pamięta czasów, kiedy się nie dało wybierać gierek. Serio, były takie czasy, że my, na przykład z Wojanem i Juli, czekaliśmy na nową mapę Botbash. Wiedzieliśmy, że jest update w dany dzień i serio, musieliśmy odpalać grę standardową raz, drugi, trzeci, piąty, dziesiąty, tylko po to, żeby znaleźć tą mapę. A teraz se wchodzisz, wybierasz ją sobie. Ja ją mam przecież przed premierą, każdą mapę mam teraz przed premierą. No i czy to jest zmiana na minus? Oczywiście, że nie. Oczywiście, że to jest zmiana totalnie na plus. A jednak twórcy gry musieli naprawdę się długo nad tym zastanawiać. To było niezłe. Bloko naszą wersji laserowej. Carlos, pokaż, co tam zrobisz tutaj, Carlos. Okej, ładnie sobie zasejwujesz. Ej, dobra. Akurat tutaj totalnie zwarzywił, ale tu jest element, którego ja bardzo chciałbym się nauczyć, a mianowicie nawet próbowałem przecież to robić, czyli tak, robimy jednego klacza i lądując, okej, ja wtedy używałem skoku, aby ta twoja postać nie brzuszkowała, tylko żeby była pionowo i wtedy, żebyś mógł sobie znowu podskoczyć. Ale ja widzę, że on tu używa slapa, jakby prędkości nie ma w ogóle. No tak, tutaj to akurat mega jakby nie fa, ale może ten podwójny klacz by serio się udał właśnie ze slapem? W sumie to tego nie wiem, nie próbowałem, ale to tym bardziej trzeba, słuchajcie, slapa sobie wymaksować. Nie. Co? Co? On to przeżył? Ej, dobra, to jest hardcore. No popatrzcie na to. Tutaj? Ej, dobra, tutaj poszło za dużo rzeczy nie tak, a on jakby to naprawił. Niesamowite, niesamowite. No tak, to ciężko, żeby ludzie z takim skillem nie mieli jakiegoś czempiona, co nie? Naprawdę. Oczywiście, mu to mogło siąść na zasadzie, że lucky po prostu. Totalnie miał szczęście, ale nie wydaje mi się. Wydaje mi się, że on po prostu był tak skillowy, że ja ci się kręcę. A tutaj, co nam ten gość pokaże? Okej, że on se leci tutaj, ale co, że to jest jakoś bardzo skillowe? Co jest tutaj bardzo skillowe? Okej, szybko leci, to prawda. Leci cał... Okej, może to jest wskazówka, jak chodzić, albo jednak nie przechodzić tej mapy. No to rush hour! I mamy, słuchajcie, wysokie rangi, bo to widać, że jest rankingówka, więc akurat całkiem spoko. Rzucił blokiem, okej, to nie za wiele tutaj dało. Tutaj się gość Ej, coś takiego trafić na rankingówce, to akurat moim zdaniem może być serio przerypane. Chociaż z drugiej strony może on by przeżył dużo dłużej niż jego przeciwnicy. W sumie to nie wiem, ale chętnie doświadczyłbym takiej sytuacji. Zobaczylibyśmy, jak by nam poszło. Tutaj... Uuu, ale jesteś Sigmą, ale go zrzuciłeś. Hugo! Co nam pokażesz? Leci se Hugo, tam se leci kilku chłopów. I co tu może pójść nie tak? Co nam, Hugo, tutaj zaprezentujesz? Okej, zablokował go własnym ciałem. Ej, to było niezłe. To było, słuchajcie, naprawdę całkiem niezłe. A tutaj... Nie, tego nie róbcie! Podwójna spacja i obrót. Aj, smakuje to. Zdecydowanie najgorzej. A ty, drogi widzu, wpisuj w sklepie kod ABRA.